Mango, siad. Super. Zostań. Zostań. Chodź. Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj ogólnie, wiecie co, korzystamy jeszcze z ostatniego dnia weekendu i jedziemy do mojej babci na wieś. Bierzemy mangusę, będzie mogła sobie dziewczyna trochę popływać w jeziorze, bo babcia mieszka blisko 4 jezior, no więc tereny są idealne dla labradora, który uwielbia wodę. Dzień mamy raczej szary i ponury, tak więc idealny klimat na właśnie chillowanie.
And like the consequences of viruses that can jump between animals and humans and
To już nie rośnie. Tak myślałam, że przyjdziecie.
O Jezu, ja teraz całą drogę jeszcze spałam. Cześć babciu. O, fajnie cię widzieć. Mango, zostaw.
A tutaj leży taki jak idziemy na...
Mangus! Mangus! Złaź ze stołu, Jezu, jak brak kultury. Jaro. Jezu, jesteś malutka i słodziutka. Tutaj w sumie, wiecie co, spędziłam większość swoich wakacji w dzieciństwie. Dziadkowie jeszcze kiedyś tutaj nie mieli takiego domu, tylko mieli normalnie przyczepę, namioty. W ogóle fajnie jest też zabrać tutaj Micha. Trochę mu pokazać, wiecie, gdzie złamałam rękę, jak byłam mała, gdzie się uczyłam skakać na główkę. Tutaj się też nauczyłam mówić jo, no bo ogólnie w mieście, wiadomo, nikt mnie tego nie nauczył, ale tutaj mi chłopaki sprali mózg i do teraz mówię często jo, jak taki właśnie wieśniak. No ale cóż, wiecie, to zostaje z człowiekiem, no nie?
Już wezwałam policję, zaczaiłam się w drzwiach. Jak ona jeszcze raz tam do drzwi, ja uchyliłam i ją poczęstowałam. Ale się wtedy darła!
Ale satysfakcja, co?
I przyjechała policja.
O, tutaj nasze zdjęcie ze ślubu, kurczę, ale dawno go już nie widziałam. Na swoim ślubie byłam najchudsza w życiu, ważyłam chyba wtedy 52 kilo, bo miałam dosłownie 2-3 dni przed ślubem grypę żołądkową i od tego po prostu tak schudłam. W ogóle myślałam, że wiecie, na własny ślub nie dojdę. Na szczęście się wszystko jakby udało ogarnąć, ale no, to był mój najchudszy czas. Natomiast co ciekawe, przez to, że wtedy, wiecie, nie ćwiczyłam i w ogóle to mam wrażenie, że wyglądałam gorzej niż teraz, mimo wszystko. Wróciliśmy do chaty, tak więc zrobiłam sobie herbatę. Od razu odpaliłam Netflixa i trochę muszę się wygrzać tutaj pod kocem, wychillować, no bo strasznie zmarzłam. Ogólnie babcia i tak nam potem dała jakąś herbatę, potem dwie kawy, pyszny obiad. No ale i tak jestem jakaś taka zmarznięta, trochę wylatana. No i oglądam na Netflixie Domy na miarę marzeń. To jest takie małżeństwo, które właśnie ma firmę urządzającą domy. I tutaj akurat oglądam odcinek, jak urządzają chatę, która ma 2000, kumacie, 2000 metrów kwadratowych. To jest po prostu jakiś rozpierdol. No więc obserwuję, ponieważ chyba będziemy z Michałem teraz w styczniu kupować działkę pod dom. Pokazywałam Wam tę działkę już chyba w poprzednich vlogach. No taka wiecie, zwykła działka, po prostu kawał piachu. No więc od razu szukam teraz inspiracji i kurczę, jakby przytłacza mnie totalnie ilość pomysłów.
I love the new color on it. When I go in there, I'll always think of my grandma. She's awesome. All I
By the way, właśnie to Wam też chciałam pokazać. Zamówiłam sobie ostatnio mnóstwo, ale serio mnóstwo odżywek takich typowo emolientowych do włosów. I dzisiaj właśnie przetestowałam pierwsze dwie z nich. Jestem tak zadowolona. Czekaj, o, jestem tak zadowolona z efektu. Bo ja ogólnie mam zawsze z włosami mega problem, żeby je odpowiednio dociążyć. A w ogóle tutaj prałam buty, <laughs> więc nie dziwcie się, że buty są na grzejniku. Ogólnie zawsze mam mega problem, żeby włosy dociążyć. Muszę coś z tym zrobić i zamówiłam aż 5 odżywek emolientowych z strony na piękne włosy. Tu mam takie, których jeszcze nie znam, to Wam nie będę pokazywać, ale Dzisiaj przetestowałam sobie takie kombo emolientowy Irys z Anwenu. To kosztowało chyba jakieś 14-15 zł, więc w ogóle zajebiście. No i przetestowałam vianek intensywnie regenerująca maska do włosów ciemnych, farbowanych. I to są moje włosy bez żadnego prostowania, żadnego wcierania jakichś kremów, olejów, nic takiego. Po prostu są właśnie takie idealnie, widzicie? Dociążone i to jest efekt, na którym mi mega zależało i nie spodziewałam się, że już przy pierwszym dołożeniu dwóch jakichś takich nowych produktów od razu te włosy tak usiądą. Trochę odpoczęłam, więc czas się zabrać za mój ostatni projekt dzisiejszy. I dzisiejszym ostatnim projektem będzie posprzątanie sypialni, bo zrobiłam sobie oczywiście tutaj drugą szafę na desce do prasowania. Na łóżko mam ciuchy, tam za łóżkiem przy zasłonie, nawet Wam je pokazuję, bo tam to jest po prostu Armagedon. Tutaj mam też jakąś masę rzeczy. Odsłoniłam jeszcze przed chwilą zasłonę i tam też są ciuchy. Ja naprawdę nie wiem, jak te wszystkie rzeczy tak szybko się rozchodzą wszędzie. No i widzicie, sytuacja jest ogólnie, no ogólnie jest bałaganiasta, więc let's do it. Przebrałam się w szlafrok i zabieram się właśnie za kolację. Jak tylko zjem, to siadam do Valoranta, bo moje w sumie jedyne postanowienie na 2021 to wbić srebro, czyli po prostu wyższą rangę. Póki co mam brąz i jakoś tak nie mogę z tego brązu się wybić. Tak więc ostatnio właśnie gram codziennie wieczorem, no i mam nadzieję, że za parę miesięcy będę się Wam mogła pochwalić jakimiś tutaj poważnymi osiągnięciami. Ogólnie ostatnio w paczce jakiejś, chyba do jakichś perfum, dostałam ten szlafrok. I to jest kurde takie objawienie, no po prostu ja pierdolę, jaki jest cudowny. Tutaj w środku ma taką jakby polarową warstwę i jest w ogóle taki strasznie gruby jak koc. Jedyną jego wadą jest długość, bo widzicie? On jest taki dosyć krótki, więc czasami trochę mi zimno w nogi, ale ta warstwa tutaj tego polaru w środku. I to jest z marki Etam, więc jeżeli szukaliście czegoś takiego wow, to polecam. No i co, na kolację u mnie dzisiaj Znowu wjeżdża szakszuka, bo jakiś taki już mam leniwy dzień, nie chce mi się nawet myśleć. A w ogóle sobie jeszcze tak przed chwilą z Michałem gadaliśmy, że skoro teraz kupimy działkę pod dom, no to wiecie, projekt, budowa, urządzanie, przeprowadzka będzie prawdopodobnie za jakieś 3-4 lata. No więc będziemy musieli jeszcze w nadchodzącym roku trochę przeremontować, trochę dostosować nasze obecne mieszkanie pod te jeszcze nadchodzące lata mieszkania tutaj. Szykujcie się, że mistrzowie remontu w tym roku znowu będą odwalać. Chociaż szczerze mówiąc nie było z tym żadnej logiki. Po prostu...
Nawet nie tutaj wypiłem. To spadłem, ale się zawiesił na skraku dosłownie.
Cypher to do prawej. Nice.
Zabrałem, no.
Kurczę, o to chodziło. Coraz bliżej srebra. Zostaję dzisiaj na brązie 3, ale tak jak jest wiecie, jestem szczochrana tych słuchawek. I tak spoko, no bo wiecie, ranga w górę. Już się przez chwilę zmartwiłam, że dzisiaj biję srebro i będę miała cały 2021 rok już skończony. Ale nie, mam jeszcze co robić. Tak więc żegnam się z wami już na dzisiaj. My jeszcze idziemy z Mango tylko na spacer, na szybki siku, no i co? I spać. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!